To jest wyjątkowe miejsce, wspaniałe miejsce w środku Warszawy, 140 hektarów zieleni, unikatowy tor wyścigów zbudowany 85 lat temu i po raz 79 w tym miejscu to wydarzenie ma miejsce, Wielka Warszawska.
Emocji tutaj nie brakuje, aż powiem, melisa by nie zaszkodziła, proszę Państwa. Jak zobaczyłem podczas ceremonii wręczania nagród, jak to jeszcze wszystko buzuje, to naprawdę serce się człowiekowi cieszy. Gratulujemy zwycięzcom, ale też tym, którzy grają tutaj, którzy obstawiają.
Dla mnie to było fantastyczne właśnie móc oglądać tą gonitwę i zobaczyć, jakie emocje to powoduje w ludziach. Rzeczywiście jest ten doping, że ludzie się tym ekscytują, że przeżywają te emocje, że jest ta też radość wygrywania i to wszystko tak pięknie wygląda tutaj. Po prostu to jest pięknie.
Po pierwsze to jest oferta dla tych, co uwielbiają wyścigi, po drugie ci, co lubią się zabawić i zagrać, prawda, w zakładach, obstawiać konie, to jest świetna zabawa. To wydarzenie dzisiaj to jest takie też wielkie show modowy tak naprawdę, pięknie ubrane panie, wspaniali panowie, także cudowne miejsce, cudowne wydarzenie.
Co weekend zapraszamy na tor wyścigów konnych Służewiec, bo co weekend są gonitwy i możemy podziwiać zaangażowanie trenerów, pasję właścicieli, no i też dżokejów. To nie jest łatwy sport.
Totalizator Sportowy jest mecenasem sportu i kultury. Od 16 lat wspieramy to miejsce. To jest właśnie ten symbol. I sport, i kultura. Sport, bo wspaniałe wyścigi konne, natomiast kultura, bo to miejsce jest takim bardzo ważnym elementem na mapie Warszawy, kulturalnym elementem. Wszystkie obiekty, które to są, bo to jest główny tor, tory pomocnicze, stajnie, mieszkania, budynki biurowe, pomocnicze, to wszystko jest objęte ochroną konserwatora zabytków. Także to jest właśnie element kultury. I my jako Totalizator jesteśmy mecenasem tego miejsca.